Dzisiaj przy... Halo? Dzisiaj przychodzę z porównywaczem dziwnym, ponieważ pierwszym jest yy, perfum z Sephory Blueberry, a drugim jest balsam do ciała, który zużyłam. Słuchajcie, dwa całkiem różne produkty. Yy, jeden to jest balsam yy, o zapachu owocowym, to jest, yy, to są perfumy o zapachu owocowym, więc zupełnie inny, inna firma. Oczywiście teraz słuchajcie, co mogę powiedzieć na temat obydwu produktów. Obydwa produkty pachną tak słodko, tak bardzo słodko. Normalnie wata cukrowa to przy tym mały Miki. Jeden i drugi, ani jednego, ani drugiego już nie będę nigdy więcej kupowała, bo na moim ciele to jest jakaś masakra. To jest tak, no zapach jest obłędny, no nie wiem, można od razu dostać pylicy. To znaczy on nie pyli, ale wiecie, taki jest zapach mocny, neutra-, mocny dla nozdrzy. I obydwa właśnie produkty zupełnie różne, tak jak mówię, to są perfumy, a to jest balsam do ciała, są, mają ten sam zapach, no masakra jakaś. Jeden i drugi zapach utrzymuje się przez cały dzień, bo są tak mocne i tak, tak słodkie. Nie polecam dla tych z Was, którzy nie lubią mocnych, takich mocnych, to nie jest mocny, to jest no mega słodki zapach w milionie procentowym. To nie sprawdzi się u Was wcale. Dziękuję, Marzenko, że mogłam przetestować ten produkt. No, to jest jedyny perfum, jaki w życiu miałam i do którego nie wrócę. Przykro mi bardzo, no ale niestety. Mm-mm. Tak samo do tego balsamu. I teraz słuchajcie, a propos balsamu, ja Wam teraz wrzucę zdjęcie. On tak wyglądał. Wiecie, ponieważ ja go dostałam również w prezencie na koniec stażu od dziewczyn. Też się cieszę, że mogłam go przetestować. Nigdy w życiu nie miałam aż tak słodkiego zapachu balsamu. Raczej, wiecie, kupując, yy, wącham balsamy, więc sprawdzam. Yy, tego nigdy nie wąchałam, więc też nie wiedziałam, jak pachnie. Dopiero jak go dostałam, mogłam go przetestować i też nigdy do niego już więcej nie wrócę. Yy, dlaczego mam tylko zdjęcie? Ponieważ yy, on był nie dość, że mocnym zapachem, to jeszcze był, tą konsystencję miał taką mocną, że nie spływało i nie mogłam wydobyć do końca butelki produktu, więc musiałam go pociąć na kawałeczki. No, butelka nie wyglądała estetycznie, pocięta na miliony małych kawałków. No więc teraz pokazuję Wam, jak on wyglądał, ale w opisie wrzucę Wam link do mojego filmiku koniec stażu. Jeżeli go nie widzieliście, to tam jest w, w, w moich rękach cała buteleczka i, i przeze mnie nagrany ten moment, moment Moment dostania, moment, kiedy go otrzymałam, o może tak. Także co, dziękuję jeszcze raz, Marzenko, że mogłam przetestować te słodkie perfumy. Mm-mm. I dziękuję dziewczyny, że mogłam przetestować balsam. Mm-mm. Dziękuję za uwagę Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia jutro. Pa, pa.